Dzień dobry, witaj na kanale Tarocistki Iris. Jeżeli jesteś na moim przesłaniu, to znaczy, że to przesłanie było właśnie dla Ciebie. Zapraszam Cię do wysłuchania energii dnia na dzień czternastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jak co dzień wybieram trzy karty, trzy różne energie, trzy możliwości. Wybierz zatem tą, która, która najbardziej Cię przyciąga, która z Tobą rezonuje, która woła do Ciebie, wybierz mnie. Daj sobie chwilę na zastanowienie i wybierz odpowiednią energię. Może będzie to jedynka, może dwójka, być może trójka. Chwileczkę. Jeżeli wybrałeś kartę numer jeden, będzie to dzień My jesteśmy światem. Czujesz spełnienie, czujesz radość, czujesz zadowolenie, czujesz ogromne wsparcie od tego świata, masz osoby wokół siebie. Jeżeli wybrałeś kartę numer dwa, a dzisiaj będzie dzień wewnętrznego głosu, powinieneś z niego korzystać, to on zawsze podpowiada Ci, co w Twoim życiu jest najlepsze. Jeżeli natomiast wybrałeś kartę numer trzy, będzie to dzień uczestnictwa. Uczestniczysz w swoim życiu całkowicie, jesteś zdecydowany, jesteś ośmielony tym, co chcesz osiągnąć, potrafisz dążyć do swojego szczęścia. Dodatkowo wybieram jeszcze karty energii, kartę przesłań do tych wszystkich właśnie energii. Dla jedyneczek jest to delikatność, kwarc różowy. Powinno korzystać się właśnie z kamieni, które pomagają. Dla dwójeczek jest to dziedzictwo, kamień słoneczny. Bierz z tego wszystko, co potrzebujesz. Niech Twój wewnętrzny głos Cię prowadzi. Dla trójeczek jest to samopoznanie, kamień księżycowy. Poznajesz sam siebie i uczestniczysz w swoim życiu tak, jak tego chcesz. Pozdrawiam serdecznie, Iris. Pa, pa!